Przechodzimy do pytania trzeciego, a pytanie zada pani poseł Maja Ewa Nowak, Klub Parlamentarny Polska 2050 Trzecia Droga, w sprawie projektu ustawy o asystencji osobistej osób z niepełnosprawnościami do ministra finansów. Bardzo proszę, pani poseł.
Szanowna Pani Marszałek, Pani Minister. Asystencja osobista to usługa niezbędna do prowadzenia przez osoby z niepełnosprawnościami niezależnego, inkluzywnego życia. Życia wyrównującego ich szanse względem osób sprawnych. Zaznaczam, że jest to usługa, a nie kolejne świadczenie. Usługa, w wyniku której osoby niepełnosprawne będą mogły pracować, rozwijać się i przyczyniać do rozwoju gospodarczego kraju. Jest to ustawa, na którą czekają setki tysięcy obywateli i nie czekają na nią od tygodnia, miesiąca czy roku. Czekają na nią ponad 20 lat. I to nie po to, aby ich życie stało się wygodniejsze, bo nie o wygodę tutaj chodzi, ale żeby mogli w ogóle funkcjonować, nie martwiąc się każdego dnia o to, czy kolejnego dnia będą w stanie wyjść z domu, zjeść posiłek, skorzystać z toalety czy pójść do lekarza. Dzięki temu będą mogły także podjąć zatrudnienie, co będzie generować dochód i podatki. Podatki będą odprowadzać także zatrudnieni asystenci. Ta ustawa to konkretna inwestycja dla budżetu państwa. Inwestycja, nie tylko koszt. Jednym z postanowień umowy koalicyjnej jest wprowadzenie systemowej, opartej na ustawie usługi asystencji osobistej. Według informacji przekazanych przez Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej odpowiedni projekt ustawy został przez ten resort przygotowany już kilka miesięcy temu. Jednak do tej pory nie uzyskał on akceptacji Ministerstwa Finansów. W związku z powyższym zwracamy się z prośbą o udzielenie odpowiedzi na następujące pytania. Z jakich powodów projekt ustawy o asystencji osobistej nie uzyskał akceptacji Ministerstwa Finansów oraz jakie warunki muszą być spełnione, żeby taka akceptacja nastąpiła? Dziękuję.
Bardzo dziękuję, pani poseł. Odpowiedzi udzieli pani minister finansów, podsekretarz stanu w Ministerstwie Finansów, pani minister Hanna Majszczyk. Bardzo proszę, pani minister.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, Panie i Panowie Posłowie. Oczywiście kwestia asystencji dla osób niepełnosprawnych jest bardzo ważna i minister finansów tego nie kwestionuje, ale jednocześnie z racji funkcji, który pełni w rządzie, jest również odpowiedzialny za finanse publiczne. Jedną z podstawowych zasad, która przyświeca wydawaniu publicznych pieniędzy, bo to nie są pieniądze rządu, tylko pieniądze pochodzące z podatków płaconych przez wszystkich podatników, I tą nadrzędną zasadą jest to, aby środki były wydatkowane w sposób najbardziej optymalny, tak aby realizować cele przy najlepszych osiągnięciach efektywności ponoszonych nakładów. Dlatego też projekt asystencji, który został przygotowany przez ministra rodziny, oczywiście był analizowany pod kątem zarówno skutków finansowych, ale również tej nadrzędnej zasady, o której wspomniałam, czyli efektywności poniesionych wydatków. Minister finansów w opiniowaniu tego projektu zwrócił uwagę na to, że jest to jeden z elementów, jeden z instrumentów stosowanych we wspomaganiu osób niepełnosprawnych. Dlatego też i nasza ocena resortu finansów jest taka, że stosowane instrumenty są bardzo rozproszone, bardzo też nieprzejrzyste, dlatego też należałoby dokonać przeglądu wydatków na potrzeby osób niepełnosprawnych, jakie osiągane, czy cele, które były założone przy wprowadzaniu poszczególnych instrumentów, przyniosły te efekty, które były zamierzone. Czy grupa osób, do których te instrumenty były kierowane, rzeczywiście korzysta z tych instrumentów, jaka jest możliwość z nich korzystania i czy środki trafiają rzeczywiście tam, gdzie powinny trafiać. Chciałabym zwrócić uwagę na to, że w roku 2023 na zadania dotyczące osób niepełnosprawnych zostały poniesione wydatki w sumie z różnych instrumentów, które w systemie funkcjonują, w wysokości ponad 50 miliardów złotych. Na uwagę zasługuje również to, że od roku 2025 wchodzi kolejny instrument, którego skutki są też szacowane na kwotę paru miliardów złotych, który będzie realizowany poprzez wydatki z Funduszu Solidarnościowego. I wszystkie te nowe instrumenty, w tym ten projekt dotyczący asystencji, który sam w sobie nie jest kwestionowany w żadnym przypadku przez ministra finansów, ale minister finansów oczekuje przede wszystkim dokonania przeglądu przez ministra rodziny w zakresie stosowanych instrumentów, efektywności poniesionych wydatków i dopiero na tej podstawie, po dokonaniu tych przeglądów, umiejscowienie właściwie kolejnych nakładów, które będą ponoszone do tej grupy społecznej, tak aby jak najlepiej wykorzystać dostępne środki i skierować te środki do tych osób, które właśnie tych środków potrzebują. I to są uwagi. Zresztą tutaj należy zaznaczyć, że minister finansów, przedstawiając te uwagi, wypełnia swoje obowiązki. Wszystkie środki, każda złotówka, ale w tym przypadku mówimy o kwotach miliardowych, tym bardziej wymagają szczególnej uwagi i przestrzegania tej nadrzędnej zasady, o której powiedziałam na wstępie. Dziękuję bardzo.